A razem z nią Jacek Jeszke.
Wymykający się wszelkim definicjom aktor, muzyk i reżyser, którego znaki rozpoznawcze to wyrazistość, osobowość i zawsze pełne zaangażowanie. Sebastian Fabijański, a na parkiecie towarzyszyć mu będzie Julia Suryś.
Idealna mieszanka dyscypliny i temperamentu. Gamu Fal stworzy parę z Hanną Żudziewicz.
Pierwszej miłości to była miłość od pierwszego obejrzenia. Aktorka młodego pokolenia, zawsze naturalna i wyrazista, Paulina Gałązka, a w świat tańca wprowadzi ją eleganckim krokiem Michał Bartkiewicz.
Influencerka, której każdy krok w sieci śledzą miliony. Na parkiecie nie będzie inaczej. Wulkan pozytywnej energii. Natalia Natsu Karczmarczyk i jej taneczna połówka Wojtek Kucina.
Dziennikarz, którego błyskotliwość i poczucie humoru znają wszyscy, teraz postara się błysnąć na naszym parkiecie. Piotr Kędzierski. Jego taneczną partnerką będzie Magdalena Tarnowska.
Aktorka i wokalistka, która dźwiękiem potrafi namalować każdą emocję. Teraz zaczaruje nas tańcem. Wspaniały głos i sceniczna świadomość. Emilia Komarnicka. A prowadzić ją będzie sam Stefano Terrazzino.
Aktorka o międzynarodowej wrażliwości, prosto z Hollywood, the one and only Izabela Miko. A w tej przygodzie towarzyszyć jej będzie Albert Kosiński.
Panie, trzymajcie się krzeseł, aktor i raper, który nie oślepnie od świateł ani błysku fleszy, bo jest gotowy na sukces w każdym wymiarze. Autentyczny i bezkompromisowy Kamil Nożyński. A w obroty weźmie go
Serialowa rodzinka, czas na niego. Aktor, który dorastał na planie filmowym, a my wraz z nim ulubieniec publiczności, Mateusz Pawłowski. Jego nauczycielką będzie Klaudia Rąba.
Influencer i tiktoker, którego lekkość, humor i dobrą energię pokochały miliony z internetu wprost na parkiet, bez żadnego filtra. To jest 100% on, Kacper Jasper Porębski. A do tańca zaprosi go Daria Supra.
Tata Potocka i jej taneczne oparcie Mieszko Masłowski.
Ale także na parkiet zapraszamy naszych wyjątkowych jurorów.
Wspaniali, charyzmatyczni, niezastąpieni. Nieobecna dzisiaj Ewa Kasprzyk, którą mocno całujemy.
Widzę, że flesze zabłysnęły, a więc gwiazdy także błysną i nasi tancerze, i jurorzy. Oto pełny skład tej wyjątkowej edycji. Wielkie brawa na dobry początek. Good luck, guys.
A wszystko to, co dzieje się na gorąco w naszym programie, będziecie mogli obserwować dzięki naszemu patronowi medialnemu, którym jest pomponik.pl.